Rozpoczęte. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Lionel Messi. Panowie, tak się nie gra. Strata na skrzydle. No niestety, kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie. Dybala. Trezor. Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. Boniek obronił tę główkę bez większego kłopotu.
Rzeczywiście takimi strzałami go nie zaskoczą. Szkoda czasu.
Blisko pole karne. Eric Cantona. No strzela! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Mascherano. Biglia. A teraz Cristiano Ronaldo. No przejął, ale nie opanował piłki. A teraz przy piłce Carlos Alberto. A teraz Boniek. A teraz Zico. Robi się niebezpiecznie. Jest dośrodkowanie. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dybala. Strzela! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Boniek. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Messi stara się zbliżyć do bramki przeciwnika. Paquetti. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Piłkę w stronę bramki prowadzi Lionel Messi.
Smalling. Pogba. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Pogba! Ach, tuż przed linii bramkowej.
A już myślałem, że będzie gol.
Uderza! Ależ wspaniale! Dybala! No niecelny strzał. Widać, że jest załamany. Niezły pomysł, ale nie udało się. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul za uwagę.
Cantona. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Nie wiem, czy to zagranie zasługiwało na jakąkolwiek inną decyzję arbitra. Żółta kartka i mamy chwilową przerwę w grze.
Tak, to dobra decyzja. Zawodnik próbował wykorzystać przewagę i było to stanowczo niesportowe zachowanie. Teraz może się to zemścić na jego drużynie.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Cristiano Ronaldo. A teraz przy piłce Zico. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Jest przejęcie i mają szansę. Dobra pozycja do oddania strzału. No i strata piłki. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
Podanie górą do Messiego. Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Dybala. Lionel Messi zbliża się do pola karnego. Próbuje odebrać piłkę wślizgiem. Paquetti. Dośrodkowanie w pole karne.
Messi, Messi z piłką coraz... Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje? Sędzia pokazał żółtą kartkę. Obrońca przejmuje dośrodkowanie.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Paquetti. Rezultat do przerwy 0-0. Ten mecz jest wyrównany, a najlepiej potwierdzają to statystyki. Oba zespoły mają podobne posiadanie piłki i podobną liczbę strzałów na bramkę.
Nieczęsto ogląda się spotkania, podczas których obaj bramkarze mają rękę.
I zaczęli drugą połowę meczu. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Zico. Trezor. A teraz Cantona. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Ma z kim rozegrać tę akcję. I będziemy mieli wrzut z autu. Już grają, rozpoczęli z autu. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. A teraz przy piłce Zico. Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę. To jego druga żółta kartka w tym spotkaniu, a to oznacza jedno: musi opuścić boisko.
Resztę meczu obejrzy z szatni.
Blisko pole karne, może strzelać. Dobre przejęcie dośrodkowania. Tracą piłkę. Ma możliwość odegrania. Dobrze dograł. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie.
Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Niestety stracił piłkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Dobrze, przebił się. Dybala! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie. No, czegoś takiego nie ogląda się codziennie. Drużyna grająca w osłabieniu przełamuje się i prowadzi.
Fantastyczna historia, pokazali prawdziwy charakter i determinację.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Przy piłce Zico. Blisko pole karne. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Mascherano. Cristiano Ronaldo. Przed nami końcowe 30 minut. Chris Smalling. Piłka wyszła na aut. Cza. A teraz Zico. Robi się niebezpiecznie. Dybala. Nainggolan. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Pomimo faul. Gwizdek sędziego. Ciekawe, jaka będzie decyzja. Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Ukarany został najlepszy strzelec zespołu. Będą musieli uważać, żeby go nie stracić.
Sędzia pokazuje, że mogą grać dalej. Torres! Niestety, wciąż przegrywają.
Zmarnowana okazja na wyrównanie.
No i Cristiano Ronaldo. Dybala. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Już blisko pola karnego. Wspaniałe... Dybala! Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Prostopadle, udanie. Ma do kogo podać. Spójrzmy. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. I na Państwa ekranach statystyki tego spotkania.
Bardzo brutalny mecz. Trup ściele się gęsto, że tak powiem.
Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Dobrze uderzył głową. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Biglia. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Do wyprowadzenia ataku przymierza się Cristiano Ronaldo. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Ryzykownie, ale udanie. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jak on mógł tego nie wykorzystać?
A byłby już remis.
Niestety stracił piłkę. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć. A zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Messi stara się zbliżyć do bramki przeciwnika. Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty. Paquetti. Tele. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. No i udało się. No i w samej końcówce mamy rzut wolny. Mają jeszcze okazję. Czerwona kartka za to wejście.
Bardzo niesportowe zachowanie, słuszna decyzja arbitra.
W tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo. Kończą to spotkanie w okrojonym składzie, ale mimo to udało się wygrać.
I to zwycięstwo zawdzięczają wielkiej woli walki, ale także świetnej dyscyplinie taktycznej.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Naprawdę udane spotkanie, być może czuje pewien niedosyt po tym, jak drugie trafienie odbiło się od bramki zamiast do niej wpaść. Ale w końcu jednego gola strzelił i zwyciężyli.
Ach, tuż! Dobrze, przebił się. Dybala! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmuje.